W końcu lutego cała Polska pokryta była grubą warstwą śniegów. Zamiecie śnieżne i zaspy utrudniały komunikację, odcinały wiele miejscowości od świata. Do walki ze śniegiem ruszały codziennie tysiące specjalnych brygad. Z pomocą pośpieszyło wojsko. Trzeba było przekopywać prawdziwe tunele, by przywrócić komunikację na drogach i liniach kolejowych. Zaspy sięgały nieraz do szczytu słupów telegraficznych. Przez 2 tygodnie na wszystkich drogach trwała uporczywa walka ze śniegiem. Z niepokojem oczekiwano odwilży. Już w pierwszych cieplejszych dniach pola i drogi zamieniły się w istne jeziora. Działające od kilku tygodni pogotowie przeciwpowodziowe kończyło ostatnie prace zabezpieczające. W szczególnie zagrożonych powodzią rejonach nad Wisłą wzmacniano wały ochronne. Przystąpiono równocześnie do oczyszczania z lodów ujścia Wisły i jej górnego biegu. W rejonie Tczewa pracują 3 lodolamacze. Trzeba zapobiec groźbie zatorów. Jaguar, Tygrys i Pantera uwalniają z lodów codziennie 5 do 6 kilometrów rzeki. Taką samą akcję prowadzi flotylla lodolamaczy u ujścia Odry. Pracują tutaj wspólnie holowniki Polski i NRD. 3 jednostki oczyszczają Szczecińsk, 5 holowników wyruszyło w górę Odry. Pogotowie przeciwpowodziowe czuwa, ale groźba powodzi jeszcze nie minęła. Dla uczczenia Kongresu ZSL gospodarze z Niećkowa w województwie białostockim zorganizowali manifestacyjną odstawę żywca. Troskliwie pilnowano przy tym, żeby się zacny żywiec nie przeziębił. 8000 kilo wieprzowiny na chodzie. Gdyby to tak we wszystkich gminach, nie byłoby kłopotów z mięsem. Przyjechaliśmy do fabryki odzieżowej w Zgierzu. Prosimy o przepustkę. Kronika plus jeden bukiecik goździków. Najpierw oczywiście do dyrektora Pełki. Z okazji Dnia Kobiet najserdeczniejsze... Co? Ach, tylko jeden. Aha, że niby resztę dla załogi. No ba, łatwo powiedzieć. Goździków jest kilka, a kobiet 1600. No nie ma rady. Będziemy wybierali. Mały spacerek, poważny namysł. A jest. Serdeczne życzenia dla Pelagii Blaszczykiewicz. To za 11 lat wzorowej pracy.
Szukamy dalej. Może ta? Nie, milcz serce. Może... O, może tutaj? Tak, pani Jadwiga Gorstka. Serdecznie winszujemy. Jeden z goździków przypadł Krystynie Witkowskiej. Ale wstydziła się pozować do obiektywu. Za mundurem chłopcy murem, czyli strażak Irena Chojnacka. Cóż tak wzburzyło gazetkę ścienną? Aha, ostatni goździk znalazł się na biurku dyrektora Kornackiego. Pan w Lidze Kobiet? Prosimy o legitymację. Rzeczywiście, mężczyzn jest w tej fabryce niewielu, nie powinni się wyłamywać z szeregów. Te czupiradła to pomysłowe kostiumy grupy ze wsi Zlatna, która wzięła udział w drugim chłopskim rajdzie narciarskim. Szczególną popularnością na trasie cieszyła się grupa gospodyń wiejskich, które wykazały znakomitą kondycję. Przy zjazdach styl pozostawiał nieco do życzenia, ale w trzech spódnicach i fartuchu Toni Sailer też by się wywrócił. Trasa liczyła 15 do 20 kilometrów. Udział wzięło 1000 osób. A na mecie w Rajczy było uroczyście, hucznie i wesoło. Lektura jest, jak widać, pasjonująca. Co będzie dalej? Co będzie dalej? A teraz słoń trąbalski do góry nogami. Kochane dzieci, panowie brakoroby pomyśleli dla was o specjalnej rozrywce. Chodzi o to, by połączyć lekturę nowej książeczki z pożyteczną dla zdrowia zabawą ruchową. O, właśnie tak należy czytać te książeczki. Ale bywa znacznie ciekawiej. Piękny album o Rodakowskim. Tak piękny, że chciałoby się obejrzeć dwa razy. I rzeczywiście. Tu Mickiewicz i znów Mickiewicz. Tyle, że w innym towarzystwie. Co z nami będzie? Pytają dzieła Rodakowskiego. Oto co będzie. Pójdą na przemiał. Tylko w ciągu 4 miesięcy 2 tony książek z samej Warszawy poszły na przemiał.
Takiego kuligu dawno nie oglądała Warszawa. Impreza zorganizowana została przez Wydział Kultury Rady Narodowej i Związki Zawodowe dla warszawskich przodowników pracy. 20 par sań pojechało w nieznane. Nieznane okazało się Powsinem, gdzie na uczestników kuligu czekał myśliwski bigos lub owies, słowem co kto lubi. Sieci zastawione, naganka ruszyła. Bezkrwawe polowanie na zające zorganizowało wojskowe kolo łowieckie w Sochaczewie. Odłowione zające są przewożone na inne, niekiedy dosyć odlegle tereny. I tutaj trudno uwierzyć własnemu szczęściu. Ruszaj, bracie, przed tobą wolność! Poczciwe szaraki czeka bojowe zadanie – zlikwidować zajęcze odłogi. Nareszcie otwarcie warszawskiej skoczni na Skarpie. 15 tysięcy widzów zebrało się na pierwszy inauguracyjny konkurs skoków. Można tu osiągać skoki powyżej 30 metrów. Startowała kadra olimpijska i oczywiście Zakopiańczycy dali szkole warszawiakom. Tej samej niedzieli w warszawskiej Agrykoli odbyły się zawody eliminacyjne do olimpiady w roku 1970. Maraton narciarski pięciolatków na dystansie 100 metrów. Wzdłuż trasy zgromadziło się 2000 rodziców, emocjonując się zaciętym finiszem. Ze wszystkich krajów napływały w lutym meldunki o najsurowszej zimie XX wieku. Jugosławia. Olbrzymie śniegi spadły na Macedonię. Lawiny śnieżne zasypały drogi i osiedla mieszkalne. W akcji ratowniczej wzięło udział wojsko. Zginęło pod lawinami 13 żołnierzy wojsk granicznych. Południowe rejony Francji oglądały nienotowane od dziesiątków lat śniegi. Holandia. Tutaj burze śnieżne przybrały rozmiary kataklizmu. Komunikacja szosowa została przerwana na wiele dni. W Hamburgu można było spacerować po morzu. Oblodzone statki zostały unieruchomione w portach. Żegluga sparaliżowana. W lasach Bawarii zorganizowano dożywianie zwierzyny. Zagrożone śmiercią głodową sarny masowo podchodziły pod osiedla ludzkie.
Północna Nigeria. Przybyła tutaj królowa angielska Elżbieta, która wraz ze swym małżonkiem odbywa podróż po tych posiadłościach kolonialnych, które jeszcze Anglii pozostały.